Dzień dobry, o godzinie 7 w poniedziałek. Ja rozpoczynam trzeci tydzień jeżdżenia po Polsce samochodem. Ale dzisiaj pada. Ruszajmy, ruszajmy, bo i tak już godzinę spóźniony jestem. Ludzie w ogóle. Samochód się tak ślizga. Czy wy widzicie, jaka jest pogoda? To jeszcze w życiu nie jechałem nigdy w takich warunkach. Naprawdę nie jechałem nigdy w takich warunkach. No, nie widziałem tam takiej zimy. Ale sypie. Wstałem o 4, jest godzina 11. Jem śniadanko. Się brzuszek od razu przygotował dobrze, a nie, że od razu po wstaniu naładował go jakimś żarciem, kawą i ten.
Fajny jest zapaszek, taki zimny. Wszędzie bialutko. Jestem teraz pod Wrocławiem i będę dzisiaj jechał pod Ustkę do Słupska. Słupsk. No, Słupsk. Fajnie, że w takich naprawdę hardkorowych warunkach sobie teraz próbuję tego van life'u. Mam bardzo mało miejsca. Intensywnie jest, bo zmieniam te miejsca w Polsce, tak skaczę z jednego końca na drugi koniec. Mam darmowe paliwo. Jest okej. Ja z natury szybko się nudzę, ale mam nadzieję wytrzymać przynajmniej ze 2-3 miesiące. Zobaczymy, co będzie. Dzień dobry we wtorek! <laughs> Mamy piękną pogodę. Jestem w Kujawsko-Pomorskim. Jadę sobie bardzo ładną trasą, gdzie są fajne świerki i sosny obsypane śniegiem. Miałem przygody dzisiaj. Miałem ciepło w gaciach, miałem. <laughs> Dobra, nie ma co się śmiać. Całe szczęście, dostałem takiego pstryczka od życia w nos, żebym bardziej uważał, więcej myślał, bardziej był skupiony. Bo jak widać, tu jest jeden mały koniuszek urwany i tu drugi. I trochę chyba się lekko wgięło to, ale to z szefem naprawimy. Jestem w Kujawsko-Pomorskim, w jakimś krajobrazowym parku. Bardzo tu ładnie jest, tylko szkoda, że 2/3 drzew już jest wyciętych.
No i jestem. <laughs> Jaram się. Ja już w sumie nie wiem, czy jestem w pracy, czy na płatnym urlopie jakimś. Taki będę miał ładny pokoik, kuchnia mam, wszystko. Git majonez, ja nic więcej nie potrzebuję, jak ja śpię na 2 metrach kwadratowych w samochodzie. Wszedłem sobie na miasteczko, ale nikogo nie ma. Pusto jest strasznie. Żywej duszy na ulicy nie ma.
Ważne, gdzie się znajdujemy. Czeka na nas 500 kg gówna. I bardzo dobrze. Nie chodzi o to, aby od tego gówna uciec. Chodzi o to, aby znaleźć gówno, które polubimy.
O! I to jest dobre. Dzień dobry. Mamy środę i lecimy do Gdańska. Już mi to bołki spadają. Śnieg pada. Palam Fursona i lecę. Włączam audiobooka nowego i... Po drodze miałem Sopot, więc przyjechałem sobie. Tutaj to w ogóle jest ładna zima. Zobaczcie, jak wszędzie jest taki ładny puszek.
Mamy piątek. Przyjechałem sobie do Wrocławia. Idę sobie trochę gębę ogarnę. Zęby umyję. Idę po zakupki, zrobię sobie śniadanko. I work. Work, work.